I witam Was na moim kanale. Słuchajcie, no ja teraz oczywiście mam troszkę inną profesję niż do tej pory. I stoję sobie, czekam, aż oni tam podejmą wszyscy decyzję. A żeby podjąć decyzję, to jakby co, słuchajcie, wam pokażę taką ciekawostkę. Macie taką nawigację, co nie? Jak złapiecie gumę czy cokolwiek, a jesteście w mojej okolicy, wciskacie i wybieracie odpowiedni symbol, na przykład zagrożenie, że jest w tym miejscu, o, wypadek, bo widzimy wypadek, to wtedy jestem w stanie, jak to się mówi, zerwać się z fotela, wskoczyć w samochód i przyjechać do Was z odsieczą, by Was tu z takiej niestety opresji wyratować. Tak? No tak to wygląda. No także zobaczymy, jak to tam się dalej rozwinie. A Wy pamiętajcie o takiej fajnej aplikacji, która jest w internecie i możecie sobie ją zainstalować. To mi właśnie kolega z branży polecił, znaczy polecił, podsunął pomysł, jak to się mówi, ratować Was niestety z opresji, tam stłuczek, nie stłuczek, złapanej gumy. Także teraz mam po prostu troszkę więcej widoczności Was, oprócz tego, że dzwonicie, to jeszcze mam taką możliwość, że Was zobaczę. Także dzwonić, zobaczyć. Zapraszam do korzystania z mojej usługi. Przewóz samochodów tej i nazad. Nowych, starych, bez różnicy. Byle nie waży więcej jak 1700 kg. No, tak wam podpowiem. No. Dobra, słuchajcie, nie będę wam to przynudzał. Żałuję, że jeszcze CB radia nie włożyłem sobie, bo bym chociaż sobie z kimś pogadał, a tak to w suchym pysku człowiek siedzi, ani kukuryku. I niestety. No dobra. To trzymajcie się szerokości prawą stroną, nie na skos, jak tutaj cyklista. Do następnego.